Siemano moi drodzy, zapraszam do pierwszego poradnika z gry Alan Wake dwa. Jesteśmy nie tu. <laughs> Jesteśmy w pierwszej lokacji. Eee, tu mamy miejsce zbrodni, śledztwa do przeszukania. Tutaj mamy skrytkę kultu. A znajdziecie, znajdziecie, znajdziecie to bez problemu, idąc tędy i zbo-, zbaczając z drogi w to miejsce.
Was he killed here or brought here after?
Jest tu chata.
For display.
Ok, mamy skrzynkę. Jak ją otworzyć? Prosta sprawa. W domu są znaki, które odpowiadają tymi na kłódce. Trzeba tylko znać kolejność. A kolejność mamy tutaj, na tej kartce. Pierwsze, umyj ręce. Idziemy do łazienki umyć ręce. Umywalka i pierwszy znak. Dwa trójkąty połączone bokiem, że tak powiem, do siebie. Czyli to. Dobra. Druga wskazówka to jest wyjmij kurczaka z lodówki. Czyli idziemy do lodówki. I na lodówce mamy kolejny znak. Są to dwa trójkąty połączone wierzchołkami do siebie. Czyli drugie to będzie to. No i trzecie. Zróbmy sobie drzemkę, czyli idziemy zobaczyć do sypialni na łóżko. I w sypialni jest łóżko i koło łóżka mamy dwa trójkąty podłogą do siebie. Tara! I mamy otwartą skrzynkę. Tu znajdziecie amunicję i nie mam pojęcia, co to jest. Nie sprawdzałem. No. To jeszcze macie informację, że nie bierzcie niczego, jeśli nie jesteście jednym z drzew. Cokolwiek to oznacza. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. No i jakiś zarąbisty komentarz. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hej.